Anoreksja. Siadaj sobie, nie krępuj się. Zupy niepokój, bo już strzykawek nie pochowałem. Sympatyczny trening. Jedziemy teraz, jak powiedziałem, do naszego Platyno House'u, czyli też dom mam za YouTube'a. Dzięki za przelewy. No nic, moi bracia, siostry, zaczynamy montować filmik. My dajemy Ci surowy content, który możesz sam sobie podgrzać i usmażyć na wiele różnych sposobów. Czyli ja daję Ci myśl, a Ty ją możesz przetworzyć na dzieło, stary. Możesz stworzyć piękną sylwetkę, ale niekoniecznie możesz stworzyć firmę. Możesz poprawić związek. Kurwa, no, kurwa, niewyraźnie w tych okularach widać, są całe brudne.